Za chmurami. To będzie świetna pogoda na piknik, spacer albo wycieczkę rowerową. Dzisiejsza noc będzie dość ciepła. Od 13 stopni w Szczecinie, Olsztynie i Opolu, przez 14 w Gdańsku, Poznaniu i Rzeszowie, aż po 16 w stolicy. Zachmurzenie pojawi się we Wrocławiu i Zielonej Górze, a w Suwałkach pogoda zepsuje się deszczem. Jutro niebo w dużej mierze zasnują chmury, szczególnie nad Szczecinem i Gorzowem Wielkopolskim. Jedynie Gdańsk będzie mógł liczyć na zupełnie czyste niebo. W zachodniopomorskim temperatura sięgnie 21 stopni, w centrum kraju 26, a najcieplej będzie na Podkarpaciu i Lubelszczyźnie. Przed nami dwa podobne dni, z przewagą chmur, ale i ze sporą dawką słońca. Temperatury od 24 stopni na północy do 28 na południu. Co ważne, nigdzie nie prognozujemy deszczu.
Znacie tego detektywa? Znacie tę agentkę?
Co ty tu robisz? Pracuję.
Serial, który rozpalił Polskę. Żar tropików. Maraton. Codziennie od 13.
Mam znaleźć papugę.
Tylko na Pogoda 24 TV.